Siemaneczko, jestem Didusiek i jest ze mną Krzysiek.
Siemaneczko.
Gramy sobie w Epic Ninja część drugą.
O, no właśnie, będziemy sobie tak grali osobno.
No ale gramy i tak i tak. Dobra, to ja sobie zaczynam już.
No dobra, ja jestem na tym, jak trzeba na... O,
Ja już kliknąłem, dobra, play.
o Jezus Maria!
Loading. Ojo, co to?
O lol.
Coli Sushi. EpicNinja dwa.
Dobra.
Nie rozumiem tej gierki. O, kamień mu na łeb spadł. Dobra, spacebar. Czekaj, muszę sobie wejść.
Aha.
Dobra, jest. Ogarnąłem spacebar.
Dobra, look out! O!
O, dobra, wyleciałem z kamienia.
O Jezu!
Nie chcę.
Jak przecież kliknąłem D, o Jezu! Rzuca mną jak nie.
O lol, ciężkie.
Już nim walczysz?
No już nim walczę.
Walnął mi w jaja.
O lol, mnie też.
<laughs> Dobra.
Kurde. O, ale ciężki.
Dobra, miecz czy pistolety?
No lol.
Czekaj, spróbuję pistolety, nigdy ich nie brałem.
A to jest ciężkie, już nie rozumiem, o co tu chodzi.
O, zabił mnie.
Mnie też. Lol, wykopał mnie. W...
A, no bo dobra, wezmę sobie sworda.
O dobra, jestem z...
Będzie łatwiej.
Jestem zakrwawiony, spróbuję. O, jest sword.
Ja nie mogę.
Wziąć pistolet czy sword?
E, sword. Dobra.
O ty. Aha, you lost, dobra.
Jezus Maria.
Space...
Ale on jest trudny, trudny.
No jeszcze raz próbuję. Dobra, sword. A. No kurde.
Kurde, cały czas mnie zgniata.
Mnie też. W, dobra, czekaj, A. I dobra, jestem przygotowany.
O, super. Prawie go zabiłem.
No lol, ja też. Ja go raz kliknąłem już, a ty?
Mnie, ja dwa.
A i W, tak?
O, zabiłem go, dobra.
S i W, tak? W.
Dobra, zabiłem. Dwie godziny później.
E, aha. Nie no, będzie faili na tym odcinku, już dwie minuty.
Serio?
No.
Dobra, ja sobie obejrzę filmik, nie wiem jak ty.
Dobra, ja sobie na razie ogarnę, ja go pistoletami próbuję na... Też nie mogę. Jeszcze raz próbuję. Trudne to.
No. Dobra. Jakieś tutaj pomarańczowe ludki widzę.
W, S, S. Go trzy razy zabiłem go.
O, ja też. No dobra, ja tutaj mam już filmik jakiś.
Je. Dwie godziny później. Dwie godziny później.
O lol.
Ja sobie obejrzę ten filmik, nie będę go skipował.
Ja go oglądam cały czas.
Dłuższy odcinek chociaż będzie.
Hmm. Ja nie mogę. Nie wiem, co to w ogóle za ludki są pomarańczowe, ja nie mogę.
Znak zapytania.
Znak, trzy znaki zapytania właśnie, bez jaj. Dobra. We go in, get the boss, then, dobra, nie ma.
O, jakaś dziewczyna fioletowa.
<laughs> Różowa jest.
Fioletowa!
Różowa daltonista. Lol.
Może przewinę tą część?
Eee,
Dobra, klik, skip.
skipłem.
Dobra, ja też.
Ojejku, ale jestem rozwalony.
No ja też. <laughs>
Ale muzyka, ja nie mogę.
O. No, spoko muza będzie w tło.
Hm.
Jezu, ale to jest trudniejsza część od pierwszej.
No, tutaj wszystko jest szybsze.
No. Ale dłużej się gra.
No, a tutaj ci spoileruję, że tutaj są dwa chaptery. Okej, tutaj muszę zabić kolesia, widzę.
No też. S.
Okej, koleś.
A, nie to kliknąłem.
Dobra, zabiłem.
Fuck, a ja nie to kliknąłem i mi od razu you lost.
O lol, przeciąłem mu ten. Przeciąłem jego nabój.
Dobra.
Mie...
Z góry mówię, przepraszam, przepraszam za to, że failuję aż tak, ale to nie moja wina.
Wow.
Dobra, ja go zabiłem.
O lol, zabił mnie. Lol, dobra.
Dobra, strzeliłem. O, uciąłem mu nogi.
O lol.
Ło, what?
Ale muzyka, jak ja to lubię, cholera.
A? A, dedłem, what the fuck. Dobra, mam zakrwawiony miecz, muszę A kliknąć, S, strzałka, W, S.
Dobra, na którym momencie jesteś?
Na przewracanie się i co on mnie strzelał pistoletami i granat mi wywaliło.
Dobra, ja tutaj mam decyzję, czy zabić kolesia, czy nie zabić. Zabić czy nie?
Nie wiem, ale ja to na razie...
Zabijam kit.
Kurde! Nie udało mi się. Nie no, trudna ta część.
Ta muzyka jest pro.
Dobra, coraz lepiej mi idzie.
O lol, zastrzeli mnie. Ten, ale nie umarłem.
<laughs> D, o kurde, you lost.
O lol, ja nie. Dobra.
Aj, aj, aj.
O lol, ta, ta różowa chce we mnie strzelić, ale głupia.
Hej, dziecko.
Dobra, zabiję go.
Dziecko się boli. Ja go chyba nie zabiję, wiesz?
Ale trze... Ja go nie, ja go zabiłem.
Dobra, też go zabiję. Shuriken w łeb. Dobra, sobie myszkę schowam z ekranu, bo to tak aż nie wypada. O fuck, zastrzelił mnie. I'm sorry, dad. O nie, ja go zabiłem, lol. Wow.
<laughs> Niezła gierka ci mogę powiedzieć.
No wiem.
Będzie trochę... O, ona ze mnie strzela. Grałeś tą drugą część?
No, ja ją miałem, miałem na kanale już kiedyś.
A, dwójkę, trzy, jedynkę.
To i to. Dobra, jesteś już na tym, e, gdzie jest tyle śniegu?
No ona mnie zabiła i teraz mam loading.
No dobra.
O, chapter two, a snowy past.
No dobra, ja też tu jestem.
No i o co chodzi?
No dobra, idziesz do przodu. O lol, zleciałem. O Jezu, Jezu.
Mam spaść?
Tak, musisz spaść, dobra. O lol, ale czemu on jest szary teraz? Ten kiba cały.
D.
On był przecież niebieski.
Nie wiem, na...
Stał się murzynem.
No. Aha, bo jest goły.
Parkurowiec.
Ale parkour.
Ojeju, rozpędziłem się.
O dobra, udało mi się przeskoczyć, a tobie?
Mnie też.
Dobra, idę dalej. A, fuck, you lost.
Ojej.
Nie no, ja tu losuję w tym odcinku dzisiaj.
Dobra, kurczę.
Dobra.
Dobra, próbuję jeszcze raz.
Też losujesz?
Um. No jak to? Przecież tak kliknąłem.
Udało mi się. A, nie to, nie ten guzik, fuck. Nie widziałem, że mi koleś przykrywa. <laughs> Ej, lol. De, o fuck, nie ten guzik. Nie no, już trwa nawet osiem minut odcinek.
Wow, o lol. O Jezu, ej, jakiegoś typa zabiłem.
Du, du.
<laughs>
No, a ja tu biegnę przez ten śnieg. Co ten koleś tam robi?
No właśnie nie wiem, zabiłem gościa.
No on tam, on tam wygina śmiało ciało.
No właśnie widzę. <laughs> Co to za typek w ogóle? O lol, jakaś ciężarówka.
On sobie walił konia. <laughs> O nie, on Jerry'a. Jeszcze u mnie wiercą, fuck. Oła. Dobra. Widzę jakąś imprezę. Mam kliknąć skip? Tak.
Ojejku, mój, mój krzyczy już jak... Nie wiem, no.
Ja już kliknąłem skip, ja jestem za tobą już. EpicNinja dwa. Chyba ukończyłem już gierkę. Nie wiem jak ty.
Dobra, skip. Lol.
Chyba ukończyliśmy.
Loading EpicNinja dwa.
No, skończyliśmy gierkę.
No koniec. No to chyba by było na tyle, nie? Więc ja się żegnam, pożegnaj się.
No dobra, do widzenia.
Do widzenia, do, do...
Za chwilę, za chwilę się spotkamy na moim odcinku.
No właśnie, może u mnie się pojawią jeszcze inne różne minigierki na przeglądarkach, więc trzymajcie się, cześć.
No.